Tu Kogut Rubin. Witam serdecznie w mojej wesołej zagrodzie. Jak dobrze was widzieć! Czy jesteście gotowi, żeby odkrywać ze mną świat? Mam nadzieję, że tak. Jeśli macie głowy pełne pytań, to mój program jest właśnie dla was. Możecie pytać o wszystko. Jak działa kosmos? Dlaczego koty mruczą? Albo dlaczego tworzą się trąby powietrzne? Bawcie się ze mną, czyli z kogutem Rubinem, odkrywając sekrety świata w każdym odcinku. Poproście o pomoc rodziców i wyślijcie do mnie mail ze swoim pytaniem. Ruszamy! O co zapytacie tym razem? Ciekawe. Napisała sześcioletnia Łucja z Nowej Wsi Lęborskiej. Łucja pyta, jak powstają puzzle? Przypomnę tylko, że zabawa w puzzle polega na składaniu dużego obrazka z małych elementów. Sama produkcja puzli wiąże się z kilkoma etapami. Na początku musi powstać pomysł, czyli co ma się znaleźć na obrazku. Najczęściej są to postaci z bajek albo jakieś ładne widoki, na przykład miasta albo góry. W naszym przypadku będzie to rysunek koguta Rubina w swojej zagrodzie. Dobrze, mamy pomysł. Teraz musi powstać rysunek. Myślę, że nie powinien on być zbyt trudny, czyli nie powinien mieć bardzo dużo detali. To co? Rysujemy? Zagroda koguta Rubina. O, jest! Z rysunkiem koguta Rubina. O, proszę, to ja, narysowany. Zobaczcie, jak ładnie wyglądam w tej zielonej, wzorzystej koszuli. Następny krok to stworzenie układanki próbnej. Wykonuje się to w celu dopasowania wszystkich elementów oraz sprawdzenia, jak będzie wyglądał wydruk na wszystkich częściach puzli. Na końcu mamy samą produkcję, która zaczyna się od wydrukowania na papierze obrazka, który chcemy, żeby był na układance. Następnie papier naklejony zostanie na tekturę i mocno dociśnięty, żeby się dobrze trzymał. Teraz można wycinać odpowiednie kształty. Wykonuje się to za pomocą specjalnych ostrzy, które układa się na obrazku i bardzo mocno dociska. W taki sposób wykrawane są małe, tekturowe elementy.
Teraz trzeba wszystko spakować do pudełka i wysłać do sklepu. I puzzle z kogutem Rubinem gotowe! <laughs> Ciekawe, kto by takie chciał mieć? Hmm? <laughs> Może ja? <laughs> Dziękuję wam. Pa, pa! Jeśli podobał ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z twoim pytaniem. <laughs>